Hej, witajcie, witajcie w piątym odcinku ze Spinweeka. Mam nadzieję, że materiały się wam podobają. I co? Kręcimy! I wypadnie nam autografy Contenders z Antwerpu. Kurde, 25 sztuk. Jak sami wiecie, nie jestem fanem kapsułek, ale co? Kupujemy i otwieramy. Zaraz się widzimy. A więc wchodzimy sobie na CSGO Stash, szukamy kapsułek Antwerp z autografami Contendersów. Tutaj są pięknie. Idziemy sobie przez Roxa. Proszę, mamy tutaj już piękne kapsułeczki. Zjeżdżamy na dół. Kupujemy 25 sztuk. I proszę bardzo, 25 sztuk zostało właśnie w tym momencie zakupionych. O, jeszcze nie. I już. <laughs> Dokładnie w tym momencie, przepraszam. Sprawdźmy tak. Udało się. Zarąbiście. Sprawdźmy, jakiego w ekwipunku czyli mamy. Tak, jest cała strona, 25 kapsułek. Zarąbiście. To lecimy do CSK. Ogólnie mega was przepraszam, bo teraz dopiero się zorientowałem po tworzeniu tych 25 kapsułek, że obraz się nie nagrał, tak samo jak dźwięk, cały ten film jest dubbingowany już po nagraniu i po zmontowaniu, więc tutaj macie rezultat całego jakby openingu tych kapsułek. Jak widzicie, nie poszło mi zbyt cudownie. Najlepszą naklejką, jaka mi wypadła, jest Max Glitter, ewentualnie Rox zwykły. A reszta naklejek to po prostu jakieś totalne szroty, tak? No, co tu więcej mówić. Jeszcze się mogę wam pochwalić, że jest aktualnie tydzień, gdzie można zdobyć babeczkę od CS-a, w sensie z okazji dziesięciolecia. Tak, nagrywam te odcinki z dużym opóźnieniem, wyprzedzeniem, przynajmniej ja publikuję, ale musicie też zrozumieć, że montaż ogólnie stworzenie takiego odcinka nie jest takie proste. Także ja wam dziękuję za odcinek i widzimy się w następnym. Cześć, trzymajcie się.